Hej wszystkim, ja jestem Jart i zanim zaczniemy, to tylko chcę poinformować jeszcze raz, że konkurs na pelerynkę zostaje przedłużony, ponieważ jedna osoba, która ją wygrała, dalej nie odpisała. A jeżeli nie wiecie, o jakie pelerynki chodzi, to zerknijcie koniecznie do opisu. A dzisiejszy odcinek będzie naprawdę specjalny, ponieważ nie dość, że jest to piękna jubileuszowa cyfra, to jeszcze na dodatek wystąpi w niej gildia, którą chyba każdy zna, naprawdę. Mają oni bardzo duży staż, dość ciekawą historię założenia, a ich liderem jest gracz oraz youtuber o niku Jart. Czyli chyba już wiadomo, że chodzi o Hero. Także zapraszam, zapraszam panowie. Witam, witam. Jak się czujecie? Wszystko w porządku?
A, dobrze.
Jest dobrze, wszystko jest git.
Leci, leci.
No, może było być lepiej, no ale dobra. <laughs> No dobra. <clears throat> No to w takim razie zaczynając od pierwszego pytania, skąd się wzięła nazwa gildii Hero? Znaczy ogólnie jeżeli chodzi o samą nazwę, to nazwa jest szczerze mówiąc dość ciekawa, w sensie dość ciekawa, może nie jest właśnie dość ciekawa, ponieważ była to kwestia naprawdę spontaniczna. Po prostu z kumplami, a raczej z jednym kumplem, takim Karol, to bardziej ten, kto grał na skafie, to pamięta, Karol 987 654321, miał nick, tam się ludzie nawet śmiali kiedyś, że ma numer telefonu w niku. To właśnie kiedyś założyliśmy gildię MJZK, tylko że to była taka gildia, no wiecie, z cringe'ową nazwą, wiesz, takie, no my jesteśmy zjadacze koksów, no kto tak nazywa <laughs> gildię, nie? I później uznaliśmy właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, że to jest po prostu cringe'owa trochę nazwa, więc postanowiliśmy, że stworzymy coś lepszego. I nagle po prostu nam do głowy przyszło Hero i nie wiem, nie ma to jakiejś, mówię, ciekawej historii, ale no po prostu to była taka kwestia, że tak powiem, spontaniczna. No dobra, no to w sumie ciekawie, nie? No to się z tobą zgodzę, że MJZK no to taka niecodzienna nazwa na pewno. A w którym to było w ogóle roku, kiedy założyliście gildię? Znaczy, wiesz co, ja ci powiem, że to był rok 2K12 bądź 13, coś takiego, ponieważ były to czasy Skafa, a no mówię, no Hero już naprawdę, tak jak w sumie na początku odcinka wspomniałeś, że ma dość duży staż, to jest tutaj w 100% prawda, bo gramy no od czasów Skafa, kiedy nawet edycje trwały po pół roku i było naprawdę fantastycznie, no i to był prawdziwy hardcore.
Więc no 2K12, 2K13 to był coś takiego. Aha, no dobra, no bo właśnie następne pytanie, jakie miałem, to jest jaki to był serwer, ale już widzę, że tutaj odpowiedziałeś na pytanie. No dobra, a jakie były w ogóle, to teraz mam pytanie tutaj do wszystkich, panowie, tutaj Joksik, tak, Apollo, Hexior, Jart. Jakie były wasze gildie przed dołączeniem do Hero?
No, moja to były bęgi i helfy, coś takiego.
Mhm. No moja to było, tak jak mówiłem właśnie wcześniej, MJZK, później powstało Hero, czyli nie wiem, czy to tak można zlecić, bo ja tutaj, no może dużo osób o tym nie wiedzieć, ale w kilku gildiach w sumie już byłem. W sensie w kilku, no do 5 może dojdzie, ale to było tak, MJZK, później było Hero, później Hero się leciutko rozpadło, a następnie doszedłem do gildii Irola, ten kto tam kiedyś grał, to raczej wie, o co chodzi. To była gildia właśnie BZGM. No i później po prostu Hero został zreaktywowany i tak to wyglądało. No dobra, no to w sumie spoko. A ty, Apollo?
Ja prowadziłem swoją gildię przez pewien okres czasu, no ale ciężko w tym community zrobić coś od początku, więc po pewnym czasie dołączyłem tutaj do ekipy.
Aha, a jaki to był tag gildii?
To było LTC.
I ile ta gildia trwała, tak na oko?
Trwać może trwała tak ogólnie, zaczynaliśmy od małej ekipki, to z 2 lata, 3, ale ciężko było zdobyć osoby.
Aha. Rozumiem, rozumiem. A ty tutaj, Heksior?
Więc tak, moją ostatnią gildią, jakiej byłem, była Gildia Mend. Był to krótki okres czasu, a teraz od paru pięknych lat jestem tutaj w Gildii Hero, najlepszej frakcji.
Aha, no spoko. I jak ci się gra tutaj u tego pana?
Jest świetnie, jest zajebiście.
No ja tutaj chciałbym jeszcze tylko podkreślić, że naprawdę Heksior tutaj na moje lewo ma naprawdę bardzo, bardzo duży staż w tej gildii, ponieważ jest on członkiem, który gra już chyba w tym roku będzie mijało 6 lat, dlatego no naprawdę bardzo się cieszę, że taki tutaj mamy kilku członków właśnie z dużym stażem i no chyba to jest na to dowód, że jest tu naprawdę fajna atmosfera. No nie, no to jest no naprawdę, no 6 lat to jest naprawdę dość fajna w sumie tutaj ładna cyfra. No dobra. A skąd się wzięło zaufanie w ogóle do waszej gildii, bo no nie ukrywajmy, że wasza gildia no kiedyś może była bardziej popularna, co prawda, teraz powoli raczej mi się wydaje, że dochodzi do tego stopnia z powrotem, ale co u was jest takiego, co na przykład w innych gildiach nie ma? Czym zachęcacie do siebie osoby? Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, że jeżeli chodzi o rekrutację i tak dalej, to tutaj na moje prawo jest Joksi, który to ogarnia wraz tutaj <laughs> z Apolem na moje lewo.
Ogólnie są to chłopaki, które no po prostu starają się tutaj sprawdzać jak najbardziej wszystko i tak dalej. I kiedyś ja się bardziej tym zajmowałem, nie ukrywam. Oczywiście jeżeli chodziło o PvP, to bardziej jakieś inne osoby tutaj prosiłem, żeby testowali PvP, ale jeżeli chodzi o taki główny etap, pierwszy etap rekrutacji i tak dalej, to ja sprawdzałem. Ale, <laughs> bo troszkę odszedłem od tematu, bo ty się spytałeś, skąd się wzięło zaufanie do naszej gildii. Więc ogólnie, jak ten kto wie, to wie, że ja naprawdę dość często, no ostatnimi czasami nawet bardziej często streamuję. I po prostu streamuję bardzo często z różnymi osobami tutaj z gildii i po prostu taki przykładowy widz, który widzi na live'ie, że Jezu. Taki przykładowy widz, który na przykład wejdzie na live'a, zobaczy właśnie jaka jest atmosfera i tak dalej, może mu się to spodobać i po prostu automatycznie wtedy wchodzi na rekru. I tak jak ostatnio nawet stworzyliśmy formularz, to mieliśmy naprawdę ponad 200 zgłoszeń chyba, tak? Jak to było? Ponad 200 zgłoszeń?
No z 250, coś koło tego.
Z 250 nawet, no. Więc no naprawdę to jest dość, dość duża liczba, cyfra. No i też kolejna rzecz, którą nas wyróżnia od innych, jest to, że my nie jesteśmy gildią tylko od Minecrafta, tylko naprawdę jesteśmy gildią, która tutaj gra w różne gry i to jest naprawdę, zaczynając od Metina, kończąc na jakich kurde Far Cry'ach, GTA czy coś, to po prostu naprawdę u nas we wszystkie gry się gra. Także <laughs> na pewno jakby ktoś przyszedł do nas na rok, to by na pewno się odnalazł. No spoko, spoko. Nie, no to w sumie w porządku, no bo właśnie dużo gildii, nawet tutaj w poprzednich, co tutaj u mnie brało udział, no to muszę tutaj przyznać, że niektóre to naprawdę tak typowo tryhardowały pod Minecrafta, nie? Co oczywiście, no ja nie mam nic przeciwko, ale no z mojego tutaj punktu widzenia i nawet tutaj u mnie w gildii, no byłoby to słabe, nie? No tak jak właśnie mówiłem, że my tutaj gramy we wszystkie gierki, także no mówię, na pewno ktoś by się odnalazł. No spoko. No dobra, to teraz słuchajcie, bo to pytanie pewnie się spodziewaliście. Mi się wydaje, że to Jart bardziej ty będziesz wiedział, o co chodzi. Ale ogólnie kiedyś w czasach Craftcore, bardziej chyba to był 2K18 rok, była dość duża spina, że strzelali was z łuku. O jest, wiedziałem, że będzie to pytanie, no dobra. No i z tego co kojarzę, to nawet dostaliście wtedy bana. Nie ukrywam, że poszedł wtedy na was dość duży hejt, a raczej w sumie nie hejt, tylko staliście się bardziej takim małym pośmiewiskiem. I czy moglibyście przedstawić nam, o co chodziło, jak ta cała sytuacja wyglądała? Znaczy, wiesz co? Ja ci powiem tak, że ta sytuacja jest dość śmieszna. Nie wiem, Joksik, Apollo, Heksior, wy byliście wtedy w gildii?
Ja
Oczywiście, że tak.
Nie.
nie. Chyba nie.
Ja również nie byłem.
Nie, to był mój...
Chyba nie, tak? Ale nie, wy chyba...
Po tej edycji to dołączyłem.
Tak, bo wy chyba byliście wtedy jako widzowie bardziej, nie? To wy pewnie śledziliście tą akcję z perspektywy widza, no.
No, no.
Ogólnie to jest śmieszna sytuacja, bo Głównie tutaj nas denerwowało to, że był ten event na zamki, no i wiadomo, że tam strzelali z łuka, to no nie ukrywamy, że to czasami przeszkadza. Ja osobiście sam, bo ogólnie ten hejt się później przerósł, że tak powiem, we mnie, że później każdy we mnie uderzał, ale w sumie się nie dziwię, bo jestem głównym liderem tej gildii. Ale ogólnie sprawa wygląda tak, że ja nawet chyba klocka nie postawiłem w tym zamku. No ale ogólnie ja głównie walczyłem o to, żeby właśnie inne gildie dostawały bana. I już tłumaczę, dlaczego chciałem, żeby dostały bana. Słuchajcie, naprawdę nigdy bym nie prosił o bany dla innych gildii za to, że strzelają z łuku, bo też nawet na tamte czasy, co pewnie teraz wiele osób to zdziwi, uważałem, że to jest głupie. Aczkolwiek bardzo zdenerwowało mnie to, że tam chyba z jedna albo dwie gildie dostały właśnie bana za to, że kogoś tam przeszkadzali w budowie kogoś zamku. I to chyba była gildia Osit, gildia Twix, coś takiego, coś już nie pamiętam dokładnie, dlatego nie chcę tutaj mówić, ale no jestem na 80% pewny, że to było coś Osity z tym zamieszane. Tylko nie pamiętam, czy właśnie ich ktoś strzelał z łuku, czy na przykład oni kogoś strzelali z łuku. I po prostu no strasznie nas to denerwowało gildię, że my na przykład, nie wiem, my na przykład tutaj się staramy i tak dalej budować, ktoś nas nawala z łuku i nic z tego nie ma, gdzie inne gildie w tym samym czasie dostają tutaj bana za to. Dlatego po prostu postanowiłem, że będziemy to zgłaszać na TS-ie i co, na początku coś tam, a faktycznie administracja wtedy Craftcora robiła, no ale później nic tak naprawdę nie działo się, dlatego no tak dziwnie po prostu to wszystko wyglądało, no ale mam nadzieję, że mniej więcej tutaj przytoczyłem, o co chodzi. Nie no spoko, spoko, stary, ja rozumiem, bo wtedy w 2K18 to też w sumie była taka dla mnie jedna z gorszych edycji na Craftcorze, bo też właśnie moja gildia tutaj nie dokończyła zamku i tak dalej. Także no też było dość dużo spin i no rozumiem cię w tej sytuacji. No dokładnie, stary, także to w takim razie następne pytanie, słuchaj. To jest w sumie bardziej do może kogoś innego teraz skieruję, może do ciebie, Hekior. Na jakim serwerze gracie na pewno, tak co edycję?
Słucham.
Czy macie jakiś taki obowiązkowy serwer?
Jest to serwer o nazwie TryHC. Jest to wykwintny serwer oraz Craftcore. Wymagamy tam dużą aktywność od naszej frakcji członków.
No, a to co waszym zdaniem właśnie jest na tych serwerach, czego na przykład nie ma na innych? Nie wiem, czy ktoś tu się z was wypowie, czy
Dłuższa edycja.
dłuższa edycja? Ty, Apollo, coś co masz do dodania jeszcze, czy?
Nie.
<laughs> Znaczy tutaj ja może tutaj powiem, bo tutaj chłopaki chyba zapomnieli. U nas przynajmniej ja wprowadziłem taką zasadę w Hero od niedawna, że jeszcze do obowiązkowych serwerów należy MCHC, ze względu na to, że po pierwsze to jest hardcore, to jest chyba jedyny serwer hardcore na te czasy Minecrafta.
Następna rzecz jest taka, że ten hardcore ostatnią edycję chyba miał, nie pamiętam, chyba w październiku, ponad rok temu to już było, dlatego ten serwer naprawdę startuje bardzo rzadko i ten tryb jest naprawdę no niesamowity, no to jest hardcore, no a tak jak mówiłem w sumie już na początku przy tych pierwszych pytaniach, że Hero powstało na hardkorze, także my też mamy w jakimś tam stopniu sentyment do tego serwera danego i tyle. Dlatego no wiadomo, jest TryHC, jest Craftcore i również jest MCHC. No dobra, to dzięki. To słuchaj, to teraz pytanie, ja tu może tego pytania tutaj nie zapisałem, ale spytam się, bo słuchajcie, no zakładacie, no nie, no bądźmy szczerzy, nie ma drugiej gildii, która zakłada tak często pierwszą gildię jak wy. I weźcie mi wytłumaczcie, o co chodzi, czy macie jakieś rekordy ustalone, jeżeli to tak można nazwać, jeżeli chodzi o zakładanie gildii, czy jak w ogóle to robicie i tak dalej. <laughs> Dobra, to też się spodziewaliśmy tego pytania, szczerze mówiąc. Znaczy tak, ogólnie kiedyś zakładaliśmy bardzo często jako pierwsi, jeszcze jak ja tak bardziej liderowałem gildią, kiedy jeszcze tam <laughs> nie pracowałem i w ogóle. No po prostu nie wiem, zależało mi na tym, żeby po prostu jako pierwsi, żebyśmy jako pierwsi zakładali gildię. Jakoś to tak wyglądało. No i później to się tak przerodziło w takie coś, że, znaczy w sensie później Hero się rozpadło, później z powrotem, mówię, tam się zreaktywowała gildia i jakoś później bardziej, szczerze mówiąc, chłopaki zmotywowali, czyli Oksik chyba wtedy jeszcze, Busio był liderem, Apollo, to był chłopaki tutaj zmotywowali gildię, żeby tutaj znowu zakładać jako pierwsi. Dlatego mi się już osobiście nie chciało, ale teraz to mówię, to tutaj bardziej oprócz mnie to głównie liderówka bardziej dba o to, żebyśmy zakładali jako pierwsi. No i mówię, no jakoś nie mieliśmy jakiegoś, po prostu chcieliśmy zakładać jako pierwsi i tyle. I jakoś tak wychodziło, że teraz praktycznie na każdym serwerze znowu zakładam pierwsi. I jeszcze zadałeś pytanie odnośnie chyba rekordów, tak? No tak, właśnie dokładnie. Chciałem zapytać, bo no mówię, no, z tego co wiem, to na pewno na 100% jestem przekonany, że chociaż na jednym serwerze dwie edycje pod rząd założyliście na jakiś serwer gildę, dlatego chciałem się po prostu spytać ciekawości. No spoko, znaczy ogólnie tak, jesteśmy chyba pierwszą i jedyną gildią, która założyła trzy edycje pod rząd na Craftcorze, gildię jako pierwsza. Żadna gildia jeszcze tego nie pobiła, nawet któregoś <laughs> razu Invicjusz się zdenerwował i z jednej strony go rozumieliśmy, bo wszyscy po założeniu naszej gildii, kiedy my zakładaliśmy jako pierwsi na Craftcorze, Invicjusz się zdenerwował i każdy pisał, że jest faworka. I to nie ukrywam, że tutaj głównego właściciela właśnie Craftcora to strasznie irytowało.
Dlatego któregoś nawet od jakiegoś tam czasu nawet mieliśmy zakaz zakładania gildii jako pierwszej. Wyobrażacie to sobie? To jest w ogóle hit. Ale co, serio, że tak po prostu wam zakazał zakładać gildii? Nie rozumiem. No tak, no normalnie, stary, wyobraź sobie, że normalnie nam zakazał zakładać gildii jako pierwszej, dlatego mega nas to wkurzyło z jednej strony, no bo kurczę, no nie wiem, no aż po prostu zacząłem <laughs> włączać nagrywanie na startach, co prawda nigdy one nie przydały się, że tak powiem, bo jakoś później to minęło, ale no tak było. Nie, no to naprawdę, słuchaj, dziwnie, jeszcze nie słyszałem, żeby jakaś gildia tak miała, <laughs> że tutaj mieli zakaz zakładania gildii jako pierwszej. No ale dobra, no dobra, niech będzie. No dobra, to w takim razie, bo my tam wcześniej się was zapytałem tutaj o serwery, bo to będą jeszcze dwa ostatnie pytania. Zapytałem się o serwery, a to wy odpowiedzieliście tam obowiązkowe Craftcore, TryHC i MCHC. A jaki serwer jest dla was najlepszym serwerem na ten moment i dlaczego spośród tych trzech, co wymieniliście? Bo podejrzewam, że jak są obowiązkowe, no to pewnie i są najlepsze. Znaczy, ja ci powiem tak, że spośród tych trzech serwerów, no mi się wydaje, że nie wiem, one są szczerze mówiąc wszystkie na równi. I to jest tak, Craftcore pod względem tego, że bardzo często, za często nie startuje i po prostu jakoś mamy ochotę zagrać na innym serwerze niż na innych i to, nie wiem, no Craftcore, mówię, ma bardzo dość długi odstęp czasowy pomiędzy startami i to jakoś nas, że tak powiem, w jakimś tam stopniu motywuje do grania, że ten Craftcore, no jak dobrze wiecie, no chyba Craftcore jest bardzo, bardzo też nahypowany i po prostu się też cieszymy, jak on startuje. Jeżeli chodzi natomiast o MCHC, to tryb ten na hardcore, no to jest po prostu tryb, który, tak jak mówiłem wcześniej, no zawsze będzie u nas w serduchach głęboko, bo Hero powstało na hardkorze. Dlatego MCHC tutaj wygrywa pod względem trybu i chyba MCHC jest nawet top 1 trybem dla nas, ale jeżeli chodzi o TryHC, to mi się wydaje, że pod względem stabilności i pomysłów to tutaj również jest, tam się wyróżnia spośród tych innych serwerów, dlatego po prostu te trzy serwery są dla nas najlepszymi serwerami i każdy się z nich wyróżnia czymś, dlatego no tak to właśnie wygląda. No wiesz co, ja ci powiem, że tutaj bardzo ładnie nawet to ująłeś, no spoko, spoko. To jest bardzo, bardzo tutaj mądra wypowiedź, mi się wydaje, że bardzo dużo osób się może z tobą zgodzić.
No.
Dobra, to w takim razie przechodzimy do ostatniego pytania. Jakie byście dali rady dla nowych graczy, bo to jest akurat pytanie, które zadaję chyba każdej gildii standardowo. Jakie byście tutaj dali rady dla nowych graczy, które dopiero co wchodzą do community, którzy chcieliby założyć własną gildię? Czy wy macie jakieś rady dla nich, które mogłyby im tutaj pomóc? Wiesz co, to może ja powiem, a później pewnie może chłopaki coś dopowiedzą.
Ja ci powiem tak, że mi się wydaje, że oglądanie streamerów jest bardzo w tych czasach pomocne, bo jeżeli na przykład dana osoba nie zna jakiegoś tematu czy coś, a sobie będzie oglądała streama, to w międzyczasie pochłania tą wiedzę, czy świadomie, czy nieświadomie, bo oglądając widzi, co dany streamer robi, jak ogarnia gildię, jak mówi do członków, co każe im na przykład robić czasami, jak wyglądają klepy z gildią. Więc jeżeli chodzi o założenie gildii, to takie coś mi się wydaje, że może mega, mega pomóc. Natomiast jeżeli chodzi o ogólnie osobę, która wchodzi do community i nie ma pojęcia nawet, na czym ten gameplay polega, to wydaje mi się, że najlepszym sposobem będzie to, aby, no w sumie też trochę się to będzie łączyło z YouTube'em, że po prostu oglądała poradniki na YouTubie różnego wszelakiego tutaj rodzaju, bo no wiadomo, no poradniki od lat tak naprawdę są bardzo pomocne. Jeżeli ktoś czegoś nie wie, to zazwyczaj wpisuje w internet i sobie googluje to. Także no tyle chyba ode mnie. A wy, chłopaki, macie tu coś do dodania? Joksik może?
Co do
Czy Apollo? No, no.
nowych osób, to najlepiej sobie już dołączyć do istniejącej frakcji, która posiada więcej członków i zobaczyć, jak to jest w tym community naszym.
No w sumie to jest też mądre, no, że tutaj może to właśnie ktoś z większym doświadczeniem osobiście może nawet kogoś nauczyć, no spoko. A ty i tutaj Jotixka podłoga? Masz coś do dodania?
Nie.
<laughs> No spoko. A ty, Heksior?
Mi się wydaje, żeby po prostu ludzie się nie bali grać i tyle w sumie, żeby się dobrze bawili.
No spoko. No i króciutko i bardzo ładnie powiedziano, bo nie ma co tryhardować. No dobra, panowie, to bardzo wam dziękuję w takim razie za tutaj udział w wywiadzie. I teraz, słuchajcie, przejdziemy do konkurencji. Będziemy losować dwie konkurencje. Nie wiem, czy oglądaliście poprzednie filmy, ale jak nie, to zapraszam. I nie wiem, czy kto z was będzie losował? Wiesz co, mi się wydaje, że tutaj, nie wiem, Joksik albo Heksior, albo Apolonia, nie wiem, tutaj weźcie, wybierzcie, ja może tutaj odpuszczę wyjątkowo turę, ale możecie powiedzieć.
To Apollo, hashtag.
Apollo?
No dobra.
W takim razie, Apollo, proszę bardzo, losuj i zobaczymy, co tutaj wylosujesz. Water skill. O! Dobra, panowie, w takim razie, nie wiem, wiecie, jak water skill polega? Chyba wiecie, tak? Ogólnie będziecie razem skakać i wasze punkty się będą liczyły. Wystarczy, że jedna osoba z was zwali water skilla i będziecie musieli robić to na nowo. Dlatego, nie wiem, wasza czwórka tutaj, no tak, mi się wydaje, że tutaj nasza czwórka zdoła temu wyzwaniu i damy radę tutaj pobić. A jaki w ogóle jest rekord, jeżeli można zapytać? Wiesz co, rekord to jest chyba, z tego co kojarzę, to Gildia Wino oraz Gildia Health, która miała chyba 7 bodajże, z tego co kojarzę. Także no... Dobra, lecimy na Water Skilla.
Dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy aktualnie na Water Skillu i panowie, jesteście gotowi? Pamiętajcie, że Water Skilla musicie robić o trawę, nie?
Jeszcze jak.
A nie o tą gwiazdę na środku. Dobra, więc ja odliczam liczniki, macie 3 minuty na zrobienie jak największej ilości waterów, także 3, 2, 1 i go!
Gwiazda idealnie wygląda.
Proszę bardzo. A więc liczymy, zobaczymy. Raz, 2, 3, 4. Wszyscy zrobili watera, moi drodzy. 4! Właśnie to jest z drugiej strony.
4 PogChamp.
To jest... O, i się wywalił Apollo.
Nie no, Apollo. Ale przypał.
O, jest jeden, jest dwa, jest trzy, trzy.
Ajajaj.
Właśnie dobrze, że was w sumie więcej tutaj teraz robi watery.
Te dwa z rzędu zrobić?
5, 6, 5, tak, 7, 6,
Ta.
7!
6, 6, sorry, 7, 8, 9, 9 waterów. Ej, serio, co jest grane? <laughs> 11, 12, co jest grane? O, i zwalił Jart, czyli już mamy dwa, bo Joksik zrobił, dwa, Heksior, Apollo się wywalił, raz, dwa, znowu, 12 wasz rekord, 12, 12 jest wasz rekord, raz, dwa, trzy, dobra, panowie, 4, 5, ej, serio, nie spodziewałem się, 6, 7, a nie, bo ten się
Hero rodzina. Nie no.
Jart, możesz nie trollować?
wywalił, dobra, nieważne,
Ja troluję.
No weź Jart nie skacz.
sorry. Dobra, panowie, sorry, staram się. Zrobiliście tutaj w ogóle 3 watery pod rząd, Jart, nie przejmuj się, dajesz radę, dawaj, raz, dwa, trzy, cztery.
Nie no, stój tam na górze, że nie skacz. Przypał robisz.
4, 5, 6, 7, 7, słuchajcie, 8, 8 macie water skill, pobiliście rekord, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ej, ja nie wiem, coś jest grane, 16, 17, 18, 19,
Trening przed OTRMC.
No, może jakieś trudniejsze konkurencje?
20, 21, 2, 21 i Apollo się wywalił. Co się dzieje? Raz, dwa, trzy.
Hero rodzina.
Ej, ja jestem serio w szoku, panowie, serio, macie rekord, 21, 4, oj, się wywalił. Apollo zrobił 1, 2, Heksior, 3, 4, uwaga, 5, 6, oj, nie, 1, znowu, 2, 3, aż nie nadążam liczyć. Nie no, panowie, jestem pod wrażeniem, naprawdę, 4, 5, 6, 7. Czy wy to pobijecie? 8, 9, 21 jest rekord, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, oj, i od początku, Joksik.
Oj, oj.
Oj, Apollo się wywalił.
Ajajaj.
Macie minutę jeszcze.
Cholipka.
Cholipka. Jak tu się wywalacie?
Raz, o nie, jest 21, ja nie wiem, jestem w ogóle w szoku, że to prawie, no trzykrotnie pobiliście rekord.
Nie.
Joksik zrobił raz teraz. Raz, dwa, uwaga, 3, 4, oj nie, nie, to, o, bo nie wiem, czy tu, dobra, i tak się Heksior wywali, <laughs> dobra, raz, dwa, trzy, trzy watery, trzy water skille, 4, 5, 6, 7, 30 sekund, 8, 9, oj. Macie 20 sekund. 1, 2. Panowie, jestem pod wrażeniem, serio. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 sekund. 12, 13, 14, 15, 16, oj, 18, 19, 20, 21. Dobra, panowie, no po czasie już to, o, i tak się Apollo wywali. No także 21
Aj.
A
było. Także moi drodzy, gratulacje w ogóle, serio, że zrobiliście tyle, nie wiem, wy ćwiczycie jakoś czy coś?
Po prostu mamy ręce.
Nie, no ja oczywiście często walę water skille, dlatego ja może się nie będę tam wypowiadał, <laughs> ale no tutaj głównie chłopaki zrobili robotę, także gratulacje. Tym bardziej, że w sumie jeszcze dzisiaj Water MC startuje, to tutaj ćwiczyliśmy trochę. No spoko, spoko.
No po prostu podchodzimy do gry profesjonalnie.
No spoko, rozumiem.
Ćwiczymy 3 razy w tygodniu, treningi prowadzimy. Jesteśmy frakcją esportową po prostu.
No. No i <laughs> bardzo dobrze, dobra, to wracamy do studia. Dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy z powrotem w studiu, proszę bardzo, jak się losuj tutaj konkurencję. Zobaczymy, co tutaj ci wypadnie. Uwaga, uwaga, uwaga. Szybkie strzały.
Wow.
Także szybkie strzały wiecie chyba, na czym polegają, czy nie?
Ta.
Tak, także proszę bardzo, zapraszam. Musisz odpowiadać na wszystko bez nawet najmniejszego zająknięcia się po prostu. Wszystko musi być, no wiesz po prostu, no jak to z szybkimi strzałami. Dobra, w takim razie uwaga, gotowy?
Nie.
To bądź gotowy. Gotowy?
Dobra, już jestem.
Dobra, no to git. Dobra, uwaga. 3, 2, 1, go. Koksy czy potki?
Poty.
Komenda slash spawn czy nether?
Spawn.
Sety 4-3 czy 3-3?
3-3.
TS prywatny czy publiczny?
Prywat.
Gildia Hall czy Gildia Plan?
Hall.
Bycie liderem czy bycie członkiem?
Liderem.
Edycja na zamki czy edycja pod PvP?
PvP.
Gramy do końca czy gramy 3 dni?
Gramy do końca.
Minecraft czy CSGO?
CS.
BGA czy IM?
IM.
Masówka czy mała gildia?
Masówka.
6-3-3 z odłamkami czy bez?
Bez.
Craftcore czy TryHC?
TryHC.
Wbita do jajka czy wbita do designu?
Designu.
Kuboid z fosą czy kuboid z trapami?
Z fosą.
No i git, dobra, zaliczam, bardzo ładnie. To tutaj zrobiłeś Joksik, no jestem tutaj pod wrażeniem, gratki, gratki. Dobra, to lecimy w takim razie na pożegnanie.
A, dzięki.
W takim razie, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Wraz tutaj ze mną był Jart. Dziękuję, dziękuję bardzo, witam i pozdrawiam i dziękuję tutaj za zaproszenie. <laughs> Nie ma problemu, Jarcik. W ogóle poprawienie ci się forma, zauważyłem, taki mały bałwanek, bardzo fajnie. No stary, dzięki, dzięki, naprawdę trochę tutaj ostatnio, wiesz, na siłkę się pochodziło, święta przychodzą, sweter jest założony, wiesz, o co chodzi. <laughs> Rozumiem, rozumiem, no dobra. I Joksik oczywiście tutaj był, także
Siema.
tak, Heksior
Dziękuję, pozdrawiam.
i Apollo.
Siema, siema.
Także bardzo dziękujemy za obejrzenie jeszcze raz i trzymajcie się, do zobaczenia i do następnego. A wy możecie pisać poniżej, jakie gildie tutaj chcecie widzieć jako następne. Także siemanko.
Walking, walking on the moon.
One moment to escape. You're walking on the moon.